Szanowni Państwo, w bloku tematycznym poświęconym wymianie dokumentacji i utrzymaniu relacji z klientem przedstawię kolejne moduły systemu eSZOK. Pulpit klienta w wersji podstawowej, jak i pulpit klienta w wersji rozszerzonej oraz kancelarię z OCR-em. Zastanawiacie się Państwo, czym jest pulpit klienta. Jest to aplikacja webowa, dzięki której jej użytkownik w każdym miejscu i o każdym czasie ma dostęp do danych księgowych, kadrowych swojej firmy. Może odbierać i przekazywać dokumenty, a także ma możliwość prowadzenia komunikacji z biurem rachunkowym. Użytkownik mający dostęp do pulpitu klienta po zalogowaniu na pasku nawigacyjnym widzi dostępne menu zgodnie z przydzielonymi uprawnieniami. W sekcji Ogłoszenia użytkownik ma dostęp do ogłoszeń publikowanych przez biuro rachunkowe w danym okresie czasu. Ogłoszenia mogą być również wysłane na adres e-mail użytkownika. Możliwość ta istnieje po uprzedniej konfiguracji w panelu administratora. W kolejnych trzech sekcjach dokumenty zakupu, dokumenty sprzedaży, wyciągi bankowe istnieje możliwość przekazania skanów dokumentów sprzedażowych, zakupowych do biura rachunkowego, a także wyciągów bankowych pobranych w formacie PDF z konta bankowego. W oknie podglądu dokumentu użytkownik może tworzyć opisy, jak i prowadzić czat z biurem rachunkowym do przekazanego dokumentu. Przekazując dokumenty za pomocą zakładek w pulpicie klienta, użytkownik tworzy elektroniczne archiwum dokumentów. Dzięki dostępnym filtrom może je swobodnie przeszukiwać, ma możliwość pobrania wyszukanego dokumentu. W zakładce Faktury sprzedaży można wystawiać faktury sprzedaży i korekty, faktury proformy i faktury zaliczkowe. Można również wysyłać wystawione faktury mailem do swojego kontrahenta. Faktury wystawione przez pulpit klienta można przesyłać do krajowego systemu e-faktur po uprzedniej konfiguracji pulpitu z platformą rządową. Dostępna jest również sekcja Słowniki, która pozwoli użytkownikowi zbudować niezbędną bazę kontrahentów czy produktów, co ułatwi wystawianie faktur sprzedażowych. W sekcji tej użytkownik może również zdefiniować symbole dokumentów, jednostki miary, waluty czy typy płatności.
W sekcji Załączniki i zadania użytkownik prowadzi komunikację i wymianę wszelakich dokumentów z biurem rachunkowym. W załącznikach może przekazywać do biura rachunkowego i odbierać dowolne dokumenty. W sekcji Zadania może zakładać konkretne zadania, tworzyć opis, dodawać pliki, jak i prowadzić korespondencję z biurem rachunkowym związaną z konkretnym zadaniem. W sekcji Płatności, deklaracje, rozliczenie z biurem rachunkowym, pracownicy i limity urlopowe użytkownik ma dostęp do dokumentów zaimportowanych z Comarch ERP Optima. W zakładce Płatności znajdują się płatności zaimportowane z preliminarza płatności z programu księgowego. Użytkownik ma dostęp do informacji o rodzaju płatności, terminie, przychodzie, jak i o przekroczonym terminie płatności. W sekcji Deklaracje użytkownik ma dostęp do deklaracji przesłanych do pulpitu klienta z programu księgowego. To biuro rachunkowe decyduje o tym, jakie deklaracje i z jakiego okresu są przesyłane do pulpitu klienta. W zakładce Rozliczenie z biurem rachunkowym znajdują się faktury za usługi księgowe wystawione przez biuro rachunkowe w programie księgowym. Istnieje możliwość filtrowania, możliwy jest również podgląd dokumentu. W zakładce Pracownicy i limity urlopowe znajdują się dane zaimportowane z Comarch ERP Optima. Są wyświetlane informacyjnie i nie można ich edytować. W formie tabeli przedstawiona jest lista pracowników, która zawiera m.in. informacje o terminie ważności umowy czy ważności badań lekarskich. Dostępne są ostrzeżenia o kończącej się umowie czy kwalifikacjach. W podglądzie szczegółowym pracownika jest dostęp do aktualnych danych o pracowniku. Wyświetlane są informacje o nieobecnościach pracownika, limitach urlopowych, dodatkowych kwalifikacjach, o zawartych umowach cywilnoprawnych. Dostępna jest również lista deklaracji pracowniczych PIT-11 oraz zakładka e-teczka, w której dostępna jest lista dokumentów znajdujących się w odpowiedniej części teczki pracowniczej w programie Comarch ERP Optima.
W zakładce Limity urlopowe widoczna jest tabela z informacjami o limitach urlopowych wszystkich pracowników. Dzięki dostępnym filtrom możemy wyszukać limity urlopowe konkretnego pracownika. Istnieje możliwość ustawienia powiadomień w formie dymku, maila czy SMS-a o dodaniu nowego dokumentu do pulpitu klienta. Ustawienia powiadomień konfiguruje administrator pulpitu klienta w panelu administracyjnym. W sekcji Zestawienia użytkownik na podstawie deklaracji miesiąca czy kwartalnej wystawionej w Comarch ERP Optima ma podgląd na przychody, koszty miesiąca, dochód narastająco, podatki, różnice w VAT-ie, widzi również informacje o wysokości podatku PIT-4, jak i ZUS-ach. W następnej sekcji, jaką są analizy, użytkownik ma dostęp do różnego typu analiz na podstawie danych zaimportowanych z programu księgowego. Analiza wiekowanie należności i zobowiązań na wybrany dzień w układzie graficznym i tabelarycznym. Analiza obroty według towarów, ilości, wartości przedstawia wartość sprzedaży poszczególnych towarów, usług na podstawie faktur sprzedażowych wystawionych w pulpicie klienta. Analiza obroty według kontrahentów, ilości, wartości pokazuje wartość sprzedaży w danym okresie czasu na podstawie faktur sprzedażowych wystawionych w pulpicie klienta. Analiza sprzedaż w czasie, ilość, wartość. Widoczna jest tu sprzedaż towarów i usług w poszczególnych dniach, tygodniach na podstawie wystawionych faktur. Nieobecności pracowników. Analiza ta przedstawia w formie graficznej, jak i tabelarycznej nieobecności pracowników w wybranym przedziale czasowym. Limity urlopowe pracowników. W formie graficznej i tabelarycznej przedstawione są limity urlopowe pobrane z programu Comarch ERP Optima. Analiza rejestry VAT ED, obroty według kontrahentów, pokazuje wartość transakcji dla określonego typu w zależności od rodzaju w wyznaczonym czasie. Rejestr VAT ED lista. Analiza ta przedstawia listę poszczególnych dokumentów z rejestrów zakupowych i sprzedażowych danej firmy we wskazanym przedziale czasowym. Ostatnia analiza rejestry VAT dla określonego kontrahenta w zależności od wskazanego typu wartości czy czasu.
Pokazałam Państwu dostępne funkcjonalności w wersji podstawowej pulpitu klienta. Dzięki odpowiedniej konfiguracji w panelu administratora szereg danych jest importowanych z Comarch ERP Optima do pulpitu. Użytkownik ma dostęp do aktualnych danych, a także jest powiadamiany o nowo dodanych dokumentach do modułu. W tej części to wszystko. Zapraszam do części poświęconej wersji rozszerzonej pulpitu klienta. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia przy okazji kolejnych filmów.